Cześć kochanie! A dzisiaj do czego Ciebie zapraszam? A dzisiaj zapraszam Cię, dlatego że mamy bramę siódmy siódmy i dzisiaj zapraszam Cię do tego, abyś napisała intencję, a ta intencja ma być mm, chcę poczuć, że jestem wybrana. Chcę poczuć, że jestem wybrany. I chciałabym, żebyś napisała tą intencję, zapaliła świeczkę, zapalił świeczkę, aby ta energia do tego, żebyś poczuła, że jesteś wybierana, że jesteś wybierany w swoim życiu. Tutaj też bardzo ważne jest to, żebyśmy my, tak, ty kochanie, tak, ty kochanie, abyś wybierał i wybierała samą siebie i samego siebie w swoim życiu. To jest bardzo ważne i dzisiaj energia tej właśnie bramy siódmy siódmy jest w stanie wzmocnić Twoje intencje. Do tego, że wiecie, my w naszym życiu tak naprawdę nie czujemy się wybierani, ale to wynika z tego, z naszych starych wzorców, z tego, że my tak naprawdę sami nie wybieramy siebie. W tych naszych konstruktach, tak, w naszej świadomości tego, skąd pochodzimy, nie było takiej jakości. Te, ci przodkowie przed nami, kobieci, kobiety i mężczyźni, oni nie wybierali siebie, tak, bo nasze schematy mówiły o tym, że inni ludzie są ważniejsi od nas. I tutaj to może być piękny proces, kochanie, jeśli pozwolisz sobie uczestniczyć w nim, zapalić tą świeczkę i tak naprawdę poczuć, że jesteś wybierana i jesteś wybierany. I to również spowoduje wewnątrz ciebie, skarbie, taką, jak popłynie, mogą popłynąć łzy, tak, jeśli ta energia zostanie przez ciebie przyjęta. Ale tak naprawdę ta świeczka i ta twoja decyzja spowoduje, że ty otworzysz drogę, swoją drogę do tego, żebyś w końcu mógł i mogła poczuć się, że jesteś wybierana i jesteś wybierany. Nie tylko przez innych ludzi, ale najpierw zaczyna się wszystko od ciebie, kochanie. Tak, od ciebie, tak, ty, który to oglądasz, tak, tak, który to, która to oglądasz. Dlatego, że dopóki my w naszej świadomości patrzymy na to, co mówią inni, co dla innych jest ważne, a nie co jest ważne dla mnie, to tak naprawdę cały czas w tym jesteśmy i każda następna osoba, która będzie się pojawiać w Twoim życiu, kochanie, co spowoduje? Spowoduje to, że Ty się poczujesz niewybierana, że Ty się poczujesz niewybierany w swoim życiu. Tylko tak naprawdę inne rzeczy, inne osoby będą ważniejsze niż Ty. A w Twoim życiu, kochanie, tak, tak, w Twoim, tak, Ty, który to oglądasz, tak, który to, która to ogląda, Najważniejsza jesteś ty i najważniejszy jesteś ty, bo ty jesteś fundamentem swojego życia i to, co ty myślisz tu w tej swojej głowie o sobie, to stanie, to staje się twoją rzeczywistością, więc jeśli ty nie czujesz swojej wartości, jeśli ty nie czujesz, że jesteś najważniejsza dla siebie, to ten świat tak naprawdę pokaże ci dokładnie to, co masz w środku. Czyli jak ty się nie czujesz wystarczająco dobrze tu w swoim sercu ze sobą, nie czujesz się jak ta bogini, czy nie czujesz się jak ten najlepszy na świecie mężczyzna wybierany, to, to nie jesteś. Wiesz, kochanie, bo nawet jeśli ktoś do ciebie przyjdzie z czystymi intencjami i widzi ciebie, to ty tego nie zobaczysz, dlatego że wewnątrz ciebie będziesz miała skonstru-, będziesz miała jakby konstrukt, który będzie widział tylko to, co ty masz w środku, czyli będziesz widziała odrzucenie, będziesz widziała porzucenie, będziesz widziała rany, które inni ludzie będą ci zadawać, ale nie dlatego, że oni ci je zadają, tylko dlatego, że wewnętrznie ty w sobie siebie nie wybierasz. Ty wybierasz innych ludzi, wybierasz poklask, wybierasz to, żeby było dobrze, tak? Wybierasz może mniej konfl- może brak konfliktu, może się, może milczysz w pewnych sytuacjach, które tak naprawdę powinnaś powiedzieć, co naprawdę myślisz. No i do tego zapraszam Cię do procesu krzyku. Uwolnij swój głos. To jest bardzo silny proces, trzeba go powtarzać, każdy z procesów, bo jesteśmy wielowymiarowi, kochanie, trzeba powtarzać. I jeszcze to, co bym chciała jeszcze przypomnieć, to mój proces transformacji Twojej kobiety. To jest bardzo piękny proces. Ja w ogóle wysyłam ogrom światła do każdego, kto już to zrobił, bo e, za każdym razem, kiedy robisz ten proces, kochanie, to ja czuję, że go robisz, bo jestem tam z Tobą, skarbie. I przesuwamy się razem, bo w naszej kobiecej energii najważniejsze mamy patrzeć na siebie pięknie i nie dawać, nie rozdawać na zewnątrz, tylko zasilać swoje wewnętrzne piękno. Tak, kochanie, twoje, żebyś widziała siebie najpiękniej. Nie ma porównania. Każdy z nas, każda kobieta jest piękna. I tutaj, wiecie, ja Was zapraszam do tego, żebyście zobaczyły inne kobiety i siebie jako dzieło sztuki. Że Ty, skarbie, dzisiaj, tak, do Ciebie mówię, przejawiasz się w ten sposób, w takiej formie, w takiej, w takiej e, obecności, jaką dzisiaj jesteś. I jeśli chcesz coś zmienić, to ta zmiana nie następuje na zewnątrz, tylko następuje w tobie. Że jak mi się coś nie podoba, kochanie, to ja idę i robię coś w tym kierunku, żeby nastąpiła zmiana. A nie siedzę i nie mówię, o Boże, tak, nic nie mogę z tym zrobić, bo jak tak mówię, kochanie, to nic nie mogę z tym zrobić. Wtedy te drogi na zewnątrz się nie otworzą. Wtedy ja nie będę miała siły do tego, żeby wprowadzić tą zmianę, żeby okre- poczynić określone działania ku temu, żeby ta zmiana nastąpiła.
I to jest do ciebie, kochanie, żebyś zobaczyła siebie pięknie, bo to jest podstawa, bo jeśli ty będziesz siebie widzieć pięknie, to ten świat będzie widzieć ciebie tak, jak ty siebie widzisz. Nie inaczej. Więc jeśli ten świat jeszcze nie widzi cię pięknie, to nie trzeba krzyczeć na ten świat i mówić, że ci ludzie są tacy straszni, w ogóle okropni, jak oni mnie traktują. Nie. Trzeba zadać sobie pytanie, gdzie ja jeszcze nie widzę siebie? Czego ja nie widzę? Czego ja nie doceniam? Dlaczego ja nie widzę swojego piękna? Co to spowodowało, że ja tego piękna w sobie nie widzę? No i o tym wybieraniu. Jak nie widzimy swojego piękna, to też nie możemy zostać wybrane i zostać wybrani przez kogokolwiek na ziemi, tak? Bo tak naprawdę jak wybieramy siebie, to każdy nas wybiera. Dlatego, że ty, kochanie, nie jesteś zależna od tego, czy ten człowiek, czy tamten człowiek przyjdzie i dokona tej decyzji, że to ty, czy nie. A jeśli ty będziesz biegła za następnym, za następnym, za następną relacją, następną opinią innych ludzi, to tak naprawdę gubisz siebie, bo twoja energia jest w tym, co myślą o tobie inni, a nie w tym, co ty tak naprawdę myślisz o sobie. Świat może ci powiedzieć, że jesteś do dupy, ale ty masz wybór, czy ty to weźmiesz, czy nie. Czy ty powiesz sobie, że to jest gówno prawda i nie jest to prawda o mnie, bo ja wybieram siebie. Ja wybieram siebie każdego dnia. Wybieram mój spokój, wybieram moją radość, wybieram doświadczenie i zadaję sobie w każdym momencie, każdej mojej decyzji pytanie, czy co ja tutaj chcę, czy co ja chcę zrobić, co sprawi, że ja będę się czuła dobrze, czy ta decyzja, czy ten wybór spowoduje, że ja urosnę, że ja stanę się lepszym człowiekiem, czy nie. I do tego Cię zapraszam, ale najważniejsze w tym całym procesie, w tym wszystkim, co istnieje, jesteś Ty, kochanie. Ty jesteś ważna i Ty jesteś ważny, kochany mężczyzno. Do tego, że wiecie, my mamy wybierać siebie, bo jeśli my wybieramy siebie, to tak naprawdę ten wszechświat na zewnątrz też nas wybiera, bo energia idzie za uwagą. A jeśli ty nie wybierasz siebie, to ten świat też cię nie wybierze, bo ty nie czujesz się godna, warta. Tak bardzo dużo mamy schematów tego, że nie czujemy się wartościowe. Nie dlatego, że my wartościowe nie jesteśmy, tylko dlatego, że ten świat nas nauczył, że trzeba mieć określony status, wyglądać w jakiś określony sposób, żeby tą wartość posiadać. No i jeszcze o tej wartości tego, jak mamy postrzegać siebie jako kobiety, to jak? Mamy spojrzeć na siebie jak na drzewa. Jak idziesz, patrzysz na drzewo czy na kwiata, ty nie patrzysz, czy róża jest ładniejsza od lilii, tylko patrzysz na piękno róży i na piękno lilii. I oba są piękne, nie da się ich porównać.
Tak samo jak drzewa. Nie będziesz patrzyła, ile jedno ma listków, a drugie ile. Tylko to jest piękne i tamto jest piękne. I tak masz patrzeć na inne kobiety, bo każda jest piękna. Każda ma swoje wartości, każda przejawia swoje określone cechy. Nie wszyscy musimy być tacy sami i właśnie to jest najpiękniejsze, że możemy się pięknie różnić, że jedna kobieta może mieć, nie wiem, blond włosy, a inna ciemne. Nie mamy się porównywać, bo tak naprawdę piękno jest każdej z nas. I w tobie, kochanie, i we mnie, kochanie. Ale jak zaczniesz widzieć to dzieło sztuki w każdej z kobiet, to tak naprawdę zobaczysz to dzieło sztuki w sobie, bo ty jesteś dziełem sztuki. Tak do ciebie mówię, tak do ciebie mówię, jesteś dziełem sztuki. Gdyby ci ktoś tego jeszcze dzisiaj nie powiedział, to ja ci mówię, kochanie, że jesteś dziełem sztuki i wysyłam ci ogrom miłości i wsparcia i światła na to, że jesteś dziełem sztuki i to jest najpiękniejsze. I chciałabym bardzo, abyś tak właśnie na siebie patrzyła dzisiaj i pozwoliła sobie zapalić tą świeczkę na to, że pozwalam sobie być wybrana. I pięknego dnia do nieba, do ziemi, wdzięczności.